Dobra, pogadajmy sobie z tym gnojem. O, bitwa standardowa, to się rzadko kurde mol zdarza. Mogłem odczytać sobie to, co było tam pisane. Okej, nieważne. Ciebie nie potrzebuję. Ciebie mam nadzieję nie potrzebować. Wy zostaniecie. Nie mam kogo przenosić, więc nie. Nie mam w sumie aż tylko to. Użyjmy tylko raz tego rozkazu, cholera. A kurde, to by się przydał już. No dobra. Co nie mają? Czego? Okej. Zacznijmy bez tego od Wagenburga. No nie Wagenburga, czyli tam tutaj, że możemy więcej niego dostawić.
152, 154.
O, też ma to. Dobra.
Ja to już nie mam siły.
No proszę.
Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa.
Znowu ziemniaki? Nie.
Zacznijmy od tego. I poprawmy tym.
Wystarczy jeden strzał.
No, zrób coś.
Twoje życie należy teraz do mnie.
O ty bydlaku, aż tak ostro.
Ech, naciągają się z żołdem.
Dobra, spoko. Skoro tak, zrobimy to w ten sposób. I zrobimy w ten sposób, i zrobimy w ten sposób, i zrobimy...
Wskaż mi cel.
No, zdychaj. Czy ja chcę go tak po prostu odwalać? Dobra. Po sprawie. No właśnie, też myślałem, czy mnie spasować.
Chłe. No jak miał tych szpiegów, to by się przydało, ale dobra. Na początek zróbmy tak.
W kółko to samo. Mądry wybór.
Zróbmy tak.
No idę, już idę.
No proszę.
Ta?
Ehehe. To jest interesujące. Od razu lepiej.
Mordę!
Co w mordę? Jak w mordę? Spadaj.
Sugerowałbym upuścić nieco krwi.
Ile ja tego tam mam? 38.
Interesujący przypadek.
No dobra.
Diabli by to wszystko wzięli.
Niech będzie i tak.
Heil Kercer!
Co to jest? Aha, okej. Czy tak na prawo? No to możemy zrobić tak.
Jak pierścień nie chce zejść, trzeba urżnąć cały palec.
Czy tutaj wytrzymałość? A. Zjedli mi gościa. Ojejku. A, nikt tutaj nie tego. Dobra, no to Gascon.
Załatwmy to szybko i boleśnie.
Zwariowałeś? Nie trzęś tym!
<laughs> Ach, cholera, teraz będę się buffować. No, ja się mogę buffować pancernie. O, w mordę, jeszcze jeden. Ech. No, już nie będę buffować. Narzuć pan tą ostatnią kartę, miejmy to z głowy.
Aegroto dum anima est, spes est.
A, co mi szkodzi? To jeszcze sobie skasuję. A, nie mogę ich brać na cel. Dobra. Dostałeś skamyczka. O, będziesz tupał nóżką. Od sierżant Mwar... Boże. Do Duke Ardal Ebdehi, wielki kanclerz, dowódca grupy Wschód. Wasza ekscelencjo, rozkaz wykonano. Zarekwirowaliśmy od lokalnej ludności ponad 30 sztuk rogacizny. Zwierzęta zostały uśmiercone i wystawione na słońce, a medycy z Vicovaro nadzorują proces gnilny. Gdy tylko padlina osiągnie pożądany stopień rozkładu, zostanie przekazana frontowym oddziałom artyleryjskim. Ej, no marnujecie... Ah, fuck's sake. Dobre jedzonko i wszystko poszło na amunicję. Na ich miejscu w sumie strzelałbym zwłokami tych zabitych żołnierzy wrogich. Okay, tu niczego ciekawego już nie ma. A tak, to jest ten most, że można tam zbudować, co nie ma sensu. Dobra, chodźmy do Daim. Tu jest jeszcze ta zagadka, którą muszę ogarnąć, a ostatnio mi się odechciało. Jazda.
Okej, jeszcze raz.
Arbalest, na twój rozkaz. Pancerz ich nie uratuje.
O! Ha! No to co 3 będzie, czyli teraz mogę tego użyć. Zrobimy powtórkę z tego.
Liria! Wystarczy jeden strzał.
Jeszcze zrobić użytek z tego, w takiej kolejności są podliczane zwłoki. Ha. No dobra, czy mam jeszcze 4, czyli hipotetycznie mógłbym najpierw jeszcze strzelić do tych gości. No, gości. <laughs> Dużo powiedziane. No nie, dobra.
Wskaż mi cel.
Już teraz ich zacząć. Nie będzie ciebie, skoro oberwałeś. No proszę, najpierw sobie padł na cycki na dzień dobry. Dobra. I teraz tak. Więc mogę zacząć tutaj
Arbalest, na twój rozkaz.
kolejną reakcję łańcuchową. 4. Czy mi to coś za mało? Potrzebuję więcej obrażeń, tylko czy ja dam radę odpalić reakcję łańcuchową tutaj? Nie, to nie dam rady.
Pancerz ich nie uratuje.
No spróbujmy. Dało radę. Cudownie.
Liria!
Aleluja. What the hell? Czaszka. Co robi czaszka? Wykonaj dowolną liczbę jednostek z O, w mordę.
Niezłe. A na razie będę tego używał. Okej, ile mam hajsu? Może dam radę coś budować. Tu już budowałem to. Jeździec, miotacz. Mhm. A co tu jeszcze jest? A, temerski Fatum. A to? Szabrownik plus, kundelomywacz i alchemik. W sumie to chyba co mnie bardziej interesuje prędzej. No proszę. To jest maksowane, to jeszcze się nie odpaliło. I tu jeszcze się nie odpaliło. Dobra, będę musiał jakoś znaleźć czas i hajs na to. Prędzej czy później. Dobra, już ogarnąłem to. Co jeszcze? A to. No tak, teraz miotacze są mocniejsi. Więc teraz mogę się pobawić w używanie faktycznie tych gości. Sopecze w sumie są fajni, jeżeli mamy tych potwory. No tak to w sumie... Dobra, nie, niech zostanie jeszcze. Co jeszcze? A tak, jeszcze inne jednostki się ulepszyły i tego nie sprawdziłem. Nie lubię zostać takich właśnie jakby... Jak one się nazywają? Tych takich oznaczeń, że coś jeszcze nie zrobiłeś, a czasami w niektórych grach się cały czas odpalają. Na przykład w Crossoucie mnie szlak trafia, bo za każdym razem się pojawia to światełko przy tych przypaczkach. I to jest w ogóle tani manewr, bazujący na tym, że ktoś jest neurotykiem, może się coś kupi. Dobra. A, tu jeszcze coś zostało do ogarnięcia. Dobra, w takim razie chodźmy na północ. Jaśnie pani. Zobaczmy, co tam ciekawego mają. Albo nie mają. Raczej nie mają. A tak, tu już byłem. Dobra. Czyli przegapiłem po prostu jakieś znajdźki. A nie, nie przegapiłem znajdźek. Po prostu mam tutaj obóz do przetrzepania.
Lyryjczycy bez trudu znaleźli obóz generała Wrygefa.
Był rozmiaru sporego miasta. Meve zatrzymała pochód i zwołała naradę. Pierwszy odezwał się Reinhard.
Mam dwie wiadomości, pani.
Dobrą i złą.
Dobrą i złą.
<laughs>
Dobra jest taka, że zwiadowcy ustalili, gdzie przebywa generał Wrygew, ten, który wymordował mieszkańców Mrozów. A zła stoi na czele silnego oddziału, liczniejszego i lepiej uzbrojonego niż nasz.
Nie obchodzi mnie to.
Meve ucięła dyskusję.
Jeśli go nie ukaram za to, co zrobił, jeśli choćby nie spróbuję, nigdy nie będę w stanie spojrzeć sobie w oczy. Musimy zaatakować.
Reinhard ukłonił się i przekazał rozkazy żołnierzom. Jeszcze tego samego dnia oddział Meve i wojska pod komendą generała Wrygefa stanęły naprzeciw siebie.
Bitwa skrócona. Dobra. Wyeliminować generała. Okej. Z uwagi na to, że mam kuszników i kostur i całą masę rzeczy, które mogą dobrze wnerwić. Tak. Niech on zostanie, kosy nie. Co to jest? Miotacz, dobra. No, super chyba się nie przyda. Nie. Prędzej. To niech zostanie, to niech zostanie. Lecimy.
Wyłaź, Wrygę! Czas zapłacić za zbrodnię!
Co to jest? Piechota. Okej.
Zwariowałeś? Nie trzęś tym!
No dobra, rzućmy tutaj. Niech im płonie. Niech im płonie na chacie.
Zapłacicie za
Tam jest! Widzę Wrygefa! Powinniśmy go pojmać!
Dobra. No. Co? Huh. Okej.
Pan każe, sługa musi.
Szkoda, żeby takie cacko się zmarnowało.
Okej.
Mądry wybór.
Dobra. Czas zacząć. A, nie można. No cóż, to woda tego gościa. I on ma tych paćmaków. Ech, nieważne.
Ordę!
Sukinsyny.
Ordę w mordę. Tak. To on ma tych gości. To jest po prostu...
Twoje życie należy teraz do mnie.
Dobra. Kontynuujemy.
No idę, już idę.
Mogę tutaj 4 wszystkim. Dobra, spoko. Nie pali się. Odporność. Chodź tutaj. Na dwa i tamtego, złapuję tamtego. Okej. Teraz możemy sobie strzelić jednego.
Pancerz ich nie uratuje.
Albo i nie możemy, bo dostał w tą wytrzymałość. To trochę mi utrudnia życie. W takim razie.
Liria!
Do widzenia. O Boże, następne. Teraz mi się przyda alchemik, cholera jasna.
Marnuje się w wojsku.
To już lepiej nie będzie.
Wystarczy jeden strzał.
Zobaczymy, co ty mi dasz. A, kosynierz, okej. Wygrać raczej wygram, ale... Generał z jednym przydupasem. W sumie...
Mamy go! Reszta zaraz się podda.
Lyryjczycy wygrali starcie, mimo ogromnej przewagi wroga. Historycy pisali później, że Meve zwyciężyła, bo jej lekkie wojsko lepiej radziło sobie na trudnym terenie niż okuci w blachy Nilfgaardczycy. Moim zdaniem chodziło o co innego. W Lyryjczykach narastała wściekłość na bezprzykładne okrucieństwo, z jakim Nilfgaard traktował podbitą ludność. A nikt nie uosabiał bestialstwa najeźdźcy lepiej niż generał Wrygew. Żołnierze Meve byli gotowi na każde poświęcenie, by go ukarać. Pokonanego generała przyprowadzono przed oblicze Meve. Królowa chciała się dowiedzieć, czemu nakazał egzekucję całej wsi i co zdaniem Nilfgaardczyków mogło usprawiedliwić tak haniebny czyn.
2 tygodnie temu wysłałem do Mrozów oddział furażerów pod komendą kapitana Genora. Kiedy Genor sprawdzał, ile wieśniacy zgromadzili siana, oni zabarykadowali stodołę i podłożyli ogień.
Królowa wysłuchała opowieści generała. Jej twarz nie zdradzała żadnych emocji.
Wciąż to był jeden człowiek, generale.
Wrygew uniósł wzrok, spojrzał na Mewę. Królowa dostrzegła ze zdziwieniem, że jego oczy były mokre od łez.
Tak, pani. Mój syn.
W prostych słowach generała słychać było ból, żal i żądzę zemsty, która nigdy nie zostanie zaspokojona.
Królowa musiała zdecydować, co począć z Wrygefem. Nie ulegało wątpliwości, że generał zasługiwał na karę i to najsurowszą z możliwych. Z drugiej strony, tak znamienitego jeńca można było wymienić na znaczne ilości złota, którego armia Meve desperacko teraz potrzebowała.
Nope.
Ojciec uczył mnie, że wrogi generał zasługuje na szacunek. Że nawet w niewoli nie należy odbierać mu prawa do noszenia broni, że strażnicy powinni mu salutować.
Powiedziała królowa, dobywając miecza.
Ale ty, Wrygew, jesteś mordercą niegodnym munduru. Zginiesz tak jak ludzie z mrozów. Szybko i bez sądu.
Wrygew przyjął decyzję królowej ze spokojem. Nie wyrywał się, nie błagał o litość. Po prostu położył głowę na pniu, a ta chwilę później potoczyła się po ziemi wśród wiwatów lyryjskich żołnierzy.
Jakoś hajsu mi nigdy nie brakuje, więc... Obawiam się, że panowie mieliście bardzo zły dzień.